Bracia Grimm, Czerwony Kapturek. Czyta Michał Pisarek. Była sobie raz mała, słodka dzieweczka, którą każdy pokochał, kto ją tylko zobaczył. Najbardziej kochała ją babcia, która nie wiedziała wprost, co jeszcze jej dać. Pewnego razu podarowała jej kapturek z czerwonego aksamitu, a ponieważ bardzo ładnie jej leżał, nie chciała nosić niczego innego. Odtąd nazywano ją Czerwonym Kapturkiem. Pewnego dnia matka rzekła do dziewczynki: Chodź, czerwony kapturku, masz tu kawałek placka i butelkę wina. Proszę cię, zanieś to do babci, bo słaba jest i nie domaga. Babcia bardzo się ucieszy. Ruszaj w drogę, nim nastanie upał, a idź ładniej i nie zbaczaj z drogi, bo inaczej sobie kark utrącisz i babcia niczego nie dostanie. Gdy wejdziesz do izby, nie zapomnij powiedzieć dzień dobry i nie rozglądaj się po wszystkich kątach. Pamiętaj, rzekła mama. Wszystko będzie dobrze, powiedział czerwony kapturek z ręką na sercu. Babcia mieszkała w lesie jakieś pół godzinki od wioski. Gdy dziewczynka szła przez las, spotkała wilka, a ponieważ nie wiedziała, że to takie złe zwierzę, wcale się go nie bała. Dobrego dnia, czerwony kapturku, powiedział wilk. Kapturek się odwrócił, popatrzył i powiedziała. Piękne dzięki, odrzekł. A gdzież to tak wcześnie, czerwony kapturku? Zapytał wilk. Do babci. O, a co niesiesz pod fartuchem? Placek i wino. Wczoraj go piekłyśmy i na pewno chorej babci dobrze zrobi, a wino ją wzmocni. Czerwony kapturku, a gdzie mieszka twoja babcia, powiesz mi? Mieszka w lesie pod trzema wielkimi dębami, w domku otoczonym leszczynowym żywopłotem. Jakiś kwadrans drogi stąd. Na pewno wiesz gdzie. Powiedział czerwony kapturek, a wilk pomyślał, zamyślał sobie. To młode, delikatne stworzenie, ten tłuściutki kąsek będzie jeszcze lepiej smakował niż starucha. Musisz je sprytnie podejść, żeby obie zjeść, pomyślał wilk. Wilk szedł przez chwilę z czerwonym kapturkiem, po czym powiedział. Popatrz, jakie piękne kwiaty rosną wokół nas. Czemu się nie rozejrzysz? Widzę, że nie słyszysz, jak ptaszki słodko śpiewają. Idziesz tak, jakbyś szła do szkoły, a przecież w lesie jest tak wesoło, rzekł wilk.
Czerwony kapturek otworzył oczy i zobaczył, jak promienie słońca tańczą poprzez liście drzew i że wszystko pełne jest pięknych kwiatów. Pomyślał wtedy. O, babci będzie miło, jak jej przyniosę świeży bukiet. Jest jeszcze tak wcześnie, że na pewno przyjdę na czas. I wtedy zboczyła z drogi, ruszyła w las i szukała kwiatków. A gdy zerwała jednego, pomyślała zaraz sobie, że troszkę dalej rośnie jeszcze piękniejszy i biegł w jego kierunku, zapuszczając się coraz to głębiej w las. A wilk szedł prosto do domu babci. Zapukał do drzwi. Kto tam? Zapytała babcia. Czerwony kapturek z plackiem i winem. Otwórz! Naciśnij tylko klamkę, zawołała babcia. Jestem tak słaba, że nie mogę wstać. Wilk nacisnął na klamkę, a drzwi stanęły otworem. Nie mówiąc słowa, podszedł prosto do łóżka babci i połknął ją w całości. Potem potajemnie włożył jej ubrania, włożył czepek, położył się do jej łóżka i zasunął zasłony. A czerwony kapturek biegał za kwiatkami. Gdy zaś już miał ich tyle, że więcej nie mógłby unieść, przypomniała sobie, że musi iść do babci. Ruszyła więc w drogę do niej. Zdziwiła się, że drzwi były otwarte, a gdy weszła do środka izby, zrobiło jej się jakoś dziwnie i pomyślała: o mój Boże, jakoś mi tu dziś strasznie, a zawsze tak chętnie chodzę do babci. Po czym zawołała: dzień dobry, lecz nie usłyszała odpowiedzi. Podszedł więc do łóżka i odsunęła zasłony. Leżała tam babcia z czepkiem głęboko nasuniętym na twarz i wyglądała jakoś dziwnie. A, babciu, dlaczego masz takie wielkie oczy? Abym cię mogła lepiej widzieć. Babciu, dlaczego masz takie wielkie ręce? Abym cię lepiej mogła trzymać. Ale babciu, dlaczego masz taki strasznie wielki pysk? Aby cię lepiej mogła zjeść. Ledwo to powiedział. Wilk wyskoczył z łóżka i połknął biednego czerwonego kapturka. Nastała cisza. Wilk położył się z powrotem do łóżka, gdy zaspokoił swoje łaknienie. Zasnął i zaczął strasznie głośno chrapać. Koło domu akurat przechodził właśnie myśliwy i pomyślał sobie: ojoj, ależ ta stara kobieta chrapie. Muszę zobaczyć, czy coś jej nie dolega. Wszedł więc do izby, a kiedy stanął przed łóżkiem, zobaczył w nim wilka. Tu cię mam, stary grzeszniku, powiedział. Długo cię szukałem. I już chciał chwycić za swoją flintę, gdy przyszło mu do głowy, że przecież wilk mógł pożreć babcię i może dałoby się jeszcze jakoś to uratować. Dlatego nie strzelił, lecz wziął nożyce i zaczął rozcinać śpiącemu wilkowi brzuch. Kiedy zrobił już parę cięć, zobaczył, jak wyziera z niego czerwony kapturek. Hmm, jeszcze parę cięć i wyskoczyła dzieweczka, wołając: Ach, jak się bałam! Tak ciemno było w brzuchu wilka. Potem wyszła babcia, żywa, choć nie mogła jeszcze złapać oddechu ze strachu. Czerwony Kapturek szybko przyniósł kamienie i wypełnił nimi brzuch wilka. Kiedy się obudził wilk, chciał wyskoczyć z domu, lecz kamienie były tak ciężkie, że zaraz martwy padł na ziemię. I wszyscy byli zadowoleni. Myśliwy ściągnął z wilka skórę i poszedł z nią do domu. Babcia zjadła placek i wypiła wino, które je Czerwony Kapturek przyniósł. I nagle wyzdrowiała. Czerwony Kapturek pomyślał sobie: do końca życia nie zboczysz sama z drogi i nie pobiegniesz w las, gdy ci mama zabroni. Powiadają też, że kiedyś, gdy Czerwony Kapturek znowu niósł babci wypieki, zagadnął go inny wilk i próbował go sprowadzić na złą drogę. Czerwony Kapturek miał się jednak na baczności. Poszedł prosto do babci i powiedział jej, że spotkał wilka, co to mu dobrego dnia życzył, ale mu źle z oczu patrzyło. Gdyby to nie było na środku drogi, to by mnie pożarł. Chodź, powiedziała babcia, zamkniemy drzwi, żeby nikt nie mógł wejść. Wkrótce potem zapukał wilk i zawołał: Otwórz, babciu, to ja, Czerwony Kapturek, przynoszę ci ciasto. Lecz one były cicho i nie otwierały drzwi. Wtedy wilk obszedł cichaczem parę razy dom, by w końcu wskoczyć na dach. Chciał tam czekać do wieczora, gdy Czerwony Kapturek będzie wracał do domu, skradać się za nim i ciemności go pożreć. Ale babcia odgadła jego plany. Przed domem stało wielkie kamienne koryto. Babcia powiedziała do dziecka: Kapturku, weź wiadro. Wczoraj gotowałem kiełbasę w tej wodzie. Zanieś ją do koryta. Czerwony Kapturek nosił wodę tak długo, aż koryto było pełne. Wtedy zapach kiełbasy zaczął unosić się do góry wilkowi przed nosem. Zaczął bardzo mocno węszyć i łypać oczami w dół. Wreszcie tak wyciągnął szyję, że dach zaczął usuwać mu się spod nóg, spadł z dachu dokładnie do wielkiego koryta z wodą i utopił się, bo wilki nie umieją pływać. Czerwony Kapturek zaś wesoło poszedł do domu. Nikt więcej nie czynił mu nic złego. Słuchajcie się rodziców. Czytał Michał Pisarek.